Daszbur, witam wszystkich. Jesteśmy dzisiaj w kole Jeleń w Oleśnicy. Jak widzicie, pogoda jest iście wiosenna. Przyjechaliśmy dzisiaj specjalnie do koła, ponieważ ja lubię inicjatywy takie, jak prezentują chłopaki z Jelenia. Mamy dzisiaj reintrodukcję kuropatwy, którą prowadzą już od 3 lat. A zobaczycie wszystko w materiale za chwilkę, tak? Z nami jest prezes koła Krzysztof.
Witam serdecznie.
Jest łowczy Jarek, z którym się znamy już kilka lat ze strzelnicy wcześniej, dlatego Jarek mnie tutaj zaprosił.
Daszbur?
Jest syn Jarka, Wojtek,
Tak, Wojtek?
Ula, Gabrysia i łowczy okręgowy z Wrocławia, kolega Piotr.
Daszbur, witam.
Także pokażemy Wam troszeczkę, jak te kuropatwy wypuszczamy, później sobie porozmawiamy na temat całego procesu, skąd tutaj taka inicjatywa, ale to już na spokojnie z łowczym i z prezesem koła w ich naprawdę świetnej stanicy. Słuchajcie, byłem zobaczyć, byłem pierwszy raz, ale jest rewelacyjna, dla mnie to taki wzór, ale to zobaczycie w dalszej części materiału. Także otwieramy pakę, bo u nas akurat nasze auto Sudeckiej Ostoi zostało wykorzystane do transportu kuropatw. Dzieciaki, wy będziecie wypuszczać, tak?
Tak jest.
Daj sobie tą chwilkę.
No, weź Kamil.
Tak.
Tutaj cztery.
Tam z przodu wypuszczamy, czy gdzie?
Tutaj wypuścimy dwie po prawej stronie i dwa kartony tam przy rowie. Cztery tutaj.
Ale może, Jarek, podejdziemy pod te trzciny, nie?
Tak. Ten jeden karton jeszcze pójdzie tutaj, gdzie pan...
Panie Kaziu, ale tak trzymaj.
Jeżeli chodzi o wypuszczanie ogólnie kuraków polnych, to nie wypuszczamy ich w sensie takim, że otwieramy karton i wyrzucamy je do góry, tylko tutaj Krzysiek zaraz pokaże. Tak, Krzysiek pokaże, otworzy karton. Ptaki powinny sobie swobodnie wyciec, tak?
Tak, robimy to na spokojnie, żeby nie wprowadzać niepotrzebnego stresu dla ptaków. Przechylamy kartonik, one będą pomału same zrywać się do lotu.
Jak widać, ptaki są w dobrej kondycji, od razu zbierają się do lotu wysoko.
Akurat nie chcę go za mocno ściskać, bo mam kogucika.
Aha.
Chciałem wam pokazać, czym one się różnią, kura od koguta. Tutaj mamy zaznaczoną podkowę, mamy dużo bardziej czerwoną szyję.
Tak.
Tak, także tutaj to są tak zwane zielonki, słuchajcie, bo to w języku łowieckim młoda kuropatwa jest nazywana zielonką. No i co, wypuszczamy je dalej. Tutaj mamy ile zaplanowane w tym miejscu?
W tym miejscu około 100 sztuk.
Około 100 sztuk, także około 100 sztuk zostanie...
Struktura płciowa 1 do 1, nie? Wypuszczamy równo, także
Tak, tak. W dalszej części materiału powiemy wam, dlaczego wypuszczamy teraz. No bo jest wiosna, kuropatwy się parują, one, ale to sobie na spokojnie opowiemy na stanicy, tak?
tak jest.
Mogłam wziąć kalosze.
Jesteśmy w kolejnym miejscu, w miejscu fajnie przygotowanym, bo tu już jest budka, oczywiście jest zasypana ziarno pszenicy. No Krzysiek, coś powiedz widzom.
Znaczy tutaj w każdym miejscu, gdzie wypuszczamy, tak naprawdę te budki się znajdują, ale akurat tutaj mieliśmy łatwe dojście jakby do tych budek. Kuropatwa i tak sobie tą budkę znajdzie, nie? Nawet w tych miejscach wcześniejszych.
Tak.
No najważniejsze jest zabezpieczenie obwodów łowiska właśnie w takie elementy, żeby ta kuropatwa miała dostęp, szczególnie w zimie, do pokarmu, suchego pokarmu. Dlatego te budki też budujemy. No i między innymi akurat w tym rejonie mamy do niej dostęp i tutaj wypuścimy bliżej jakby tą kuropatwę. Chociaż tak jak mówiłem wcześniej, wszędzie je mamy wystawione. Nie? Łowiska są kompletnie przygotowane do tego, żeby ta kuropatwa swobodnie po wyjściu z hodowli mogła po prostu zacząć swoje życie już na łonie natury. Nie?
Dobra, to w takim razie dzieciakom dajemy tą przyjemność, nie?
Tak, tak jest. Dzieciaki jak zwykle uczestniczą, jest przecięte.
Kolego łowczy? Czekajcie. A jest przycięte, dobra.
Wejdźcie tylko sobie tam, dobrze?
Tak.
Idź, Wojciech, tam z tyłu
To może odsuńmy się, żeby tej
Tak.
koło budki.
kuropatw nie stresować i niech dzieciaki zrobią swoje.
Możemy je podtrzymać.
Nie, nie trzymamy, tylko je wypuszczamy. Chodź, Wojtuś. Chodź. Chodź. To ja mam zacząć, czy pani coś będzie pytać?
Ja zaraz jak tylko...
Jak jest od 2 do 3, żeby każde statko miało dostęp do takiej jednej budki.
Możesz mi dorzucić jedną.
Nie, to postawimy.
Jedna. Ona tą głowę całą wystawiła. Ula, patrz!
Proszę się zatrzymać.
Bo one są tędy wpuszczane.
Proszę się tylko zatrzymać na chwilkę.
Czekaj, Kamil, zatrzymaj się. Będziesz w telewizji.
Normalnie.
No.
Może lepiej już ich nie dotykać. Ula, nie.
No i one sobie teraz pójdą. Widzisz, one sobie wejdą w te trzciny. Lepiej, żeby one sobie poszły, jak mają polecieć. Widzisz? No, teraz jak one sobie wyjdą, to one idą sobie bardzo spokojnie, nie?
Nie, to już nic nie ma.
A już nie ma.
Bo one sobie chodzą, Wojtek, nie podchodź tam. Czemu?
One sobie będą spokojnie wychodzić.
No dalej!
Widzisz?
Dalej!
Rok z rzędu już wypuszczać kuropatwy na naszym terenie. Jest to kuropatwa zwyczajna, prowadzi osiadły tryb życia. To jest akurat chyba samiczka. Nie jest tak też wybarwiona. Wypuszczamy w strukturze płci 1 do 1, czyli połowę samiczek, połowę samców, po to, że te kuropatwy na wiosnę, wczesną wiosną łączą się w pary i w trakcie godów, znaczy dochodzi do godów, dlatego jeszcze jest szansa, żeby w tym roku dochowały się potomstwa. I to jest najlepszy okres na to, żeby je właśnie wpuścić. Nasze obwody są zabezpieczone w pokarm dla tych zwierząt, także mamy nadzieję, że efekt hodowlany będzie osiągnięty.
Ile one w tej chwili mają? W jakim są wieku?
Około roku.
Mhm. I kiedy ta populacja na tyle się zwiększy, że rzeczywiście już będziecie usatysfakcjonowani?
No będziemy to oceniać, to jest trzyletni program, który prowadzimy. Tak naprawdę za 2 lata te efekty hodowlane będziemy oceniać. No niestety z roku na rok, jak pokazują dane GUS-u, liczba kuropatwy się zwiększa w ostatnich kilkudziesięciu latach. Także tylko poprzez takie działania retroindukcyjne jesteśmy w stanie odbudować tę populację. Staramy się to robić, są to duże koszty też i po naszej stronie, ale w ramach programów, które wspólnie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska pozyskaliśmy, finansowo jesteśmy mocno wsparci w tym zakresie, dlatego bez tego udziału na pewno byśmy sobie nie poradzili.
To łącznie ile już wypuściliście tych kuropatw w ciągu tych 3 lat?
W każdym roku wypuszczamy 700 sztuk, 350 kurek i samczyków. Także razem kogutów, także razem 2100 sztuk do tego roku jest puszczonych.
No to dziękuję jeszcze, proszę się przedstawić.
Krzysztof Jankowski. Miło mi.
I funkcja jeszcze.
Proszę.
Funkcja, czyli
Prezes Koła Łowieckiego Jeleń w Oleśnicy.
Dobra, i wypuszczamy.
Dzięki.
Wróciliśmy z łowiska już. Reintrodukcja kuropatwy przebiegła pomyślnie. No a <clears throat> jak obiecałem, że wam pokażę ten cały ośrodek, bo mi się tutaj podoba, chłopaki nazywają to ośrodek, dla mnie to jest stanica. No to zostawię was już tutaj z kolegą łowczym, z Jarkiem, z prezesem i z łowczym okręgowym. Wiem, że łowczy okręgowy chciał jeszcze parę zdań dodać na temat koła Jeleń w Oleśnicy, więc zostawiam was przed kamerą, ja już sobie idę tam do środka, bo trochę jest zimno, a chłopaki wam pokażą całą stanicę.
Ja jedyne, co mogę powiedzieć, to że trzeba przyklasnąć bardzo mocno tym, co chłopaki tutaj robią, bo jako koło są bardzo aktywni, bardzo mocno pomogli przy akcji Myśliwska Paczka, byli jednym z tych kół, które naprawdę bardzo aktywnie podeszli do akcji i to dzisiejsze wypuszczenie kuropatwy to jest jedna z tych akcji, którą naprawdę trzeba popierać i moje gratulacje, panowie, naprawdę dobra robota.
Dziękujemy bardzo. To nie byłoby możliwe bez łowczego, który wszystko zainicjował, wspomagał nas w tym i koordynował całą akcję, także tutaj też również podziękowania z naszej strony, bo cała ta współpraca przebiegła naprawdę bardzo, bardzo sprawnie.
Dziękujemy.
Nasz bór.
Dashbur.
Dashboard.
Koledzy, mamy dzisiaj możliwość pochwalić się Wam naszym obiektem. Obiekt powstał w 2015 roku z inicjatywy naszego byłego łowczego Andrzeja Jaszczaka. Wszystko, co Wam pokażemy, to w zasadzie jest jego pomysł. Tutaj Jarek, syn byłego łowczego, pomoże mi opowiedzieć Wam, czym tutaj dysponujemy. Także zapraszamy Was i myślę, że po kolei zaczniemy najpierw od tego kamienia, który został na 60-lecie przywieziony tutaj i łącznie z ośrodkiem odebrany.
Tak.
To znaczy ośrodek został odebrany, ale w tym miejscu mieliśmy również już ten kamień. Jak widzimy, jest tutaj też i nasz święty Hubert. Jest to nasz patron, który też znalazł swoje No, ważne miejsce też na naszym obiekcie. Obiekt położony jest na hektarowej działce. Mamy do dyspozycji domek myśliwski, mamy do dyspozycji wiatę gospodarczą, plac gospodarczy, na którym realizujemy prace gospodarcze. Mamy stawik 10-hektarowy, z którego też...
Ścieżkę edukacyjną, z której też korzystamy i zapraszamy szkoły, także tutaj też odbywają się spotkania z najmłodszymi adeptami może łowiectwa.
Tak, dokładnie.
A nawiązując właśnie też do inicjatywy Myśliwskiej Paczki i do inicjatywy reintrodukcji kuropatwy, staramy się uświadamiać społeczeństwo, że takie akcje się dzieją, że myśliwi to nie są ludzie, którzy tylko jeżdżą na polowania, ale ingerują w tą przyrodę w sposób pozytywny, tak.
Pozytywny również. I pomagają tej przyrodzie i bez takich inicjatyw jak nasza, i też zachęcamy Was, koledzy, do uczestnictwa w takich programach reintrodukcji, żeby pokazywać po prostu myślistwo z tej też lepszej strony. Przejdziemy się teraz po obiekcie, żeby Wam pokazać pokrótce, czym dysponujemy.
Zapraszamy tutaj.
Tutaj mamy widok na cztery takie daszki z centralnym miejscem z ogniskiem, gdzie odbywają się spotkania myśliwskie w gronie myśliwych i też spotkania rodzinne, gdyż nasi myśliwi również korzystają z tego obiektu. Jest ten domek myśliwski, w którym dysponujemy salą, którą też Wam pokażemy, zapleczem kuchennym.
Tutaj w tym miejscu jeszcze na pierwszym polowaniu hubertowskim zawsze rokrocznie i na zakończeniu odbywają się msze polowe. Dlatego też tutaj statuetka świętego Huberta jest wystawiana w tych ważnych momentach. Także mamy też kapelanów wśród myśliwych, którzy te msze odprawiają.
Tak.
No i tutaj widok na naszą stanicę, jak to Kamil powiedział. My to nazywamy.
Pierwszy raz się spotkałem z takim nazewnictwem, szczerze mówiąc. Ale my to nazywamy Hubertówką po prostu. Cały nasz obiekt nazywamy Hubertówką albo ośrodkiem. I tak zasadniczo się posługujemy tym nazewnictwem. Mamy centralne miejsce w postaci ogniska, tak jak mówiłem. Mamy daszki, mamy ławeczki. To jest zasługa naszego byłego łowczego, tak jak już mówiłem, który całe serce, czas poświęcił na to, żeby ten obiekt powstał, żeby plan tego ośrodka wyglądał właśnie w taki sposób. Także chwalimy się w zasadzie nie swoim, tylko jego. Ale zapraszamy.
Ja może dodam, że domek został wybudowany z gotowych elementów drewnianych. Był to szybka budowa, praktycznie powstał w 2 miesiące. Chłopaki się tu sprawnie uwijali, także w 2015 roku, jak zaczęli chyba w lipcu, to we wrześniu był gotowy do odbioru i możemy z niego w pełni korzystać.
Tak. Co możecie zobaczyć, mamy też werandę taką przy samym domku. No.
Tutaj mamy miejsce, znaczy tutaj rozpoczynamy i kończymy nasze polowania zbiorowe.
W tym miejscu przy tych pochodniach godnie żegnamy zwierza, sknieją właśnie po zakończonym polowaniu, po zbiorówkach.
Po zakończonym polowaniu
Tak jak tutaj kolega Krzysiek powiedział, mamy swoje budynki gospodarcze. Jest drewutnia, jest wiata na drewno, następnie są jakieś maszyny, gdzie też możemy przeciąć deskę.
jest ta wiata. Tak, mamy park maszynowy w postaci pił. Mamy gdzie schować naszą podwodę na polowania. Mamy garaż, w którym trzymamy ciągnik, tak? W okresie zimowym jest to szczególnie ważne, żeby go tam przechować. Mamy miejsce, w którym między innymi no, trzymamy lizawki spore. W tym roku wywieźliśmy ich ponad 40 w łowisko. Niestety są tak ciężkie, to zasługa Jarka, że są takie duże. I musieliśmy je po prostu nawet stawiać używając tura. Były tak ciężkie.
Tą podwodą jeżdżą myśliwi, a tam w tle widać miejsce dla naszych nieodzownych pomocników polowania, czyli psy. No i koledzy z naganki też mogą.
Tak, mamy specjalną do tego zbudowaną przyczepę. Możemy ją pokazać. Z każdej strony jest dostęp do psa. Nawet w środku też mamy jeszcze jedno takie mniejsze miejsce, w którym też można przytrzymać psów. Czyli w sumie może być chyba 6 psów, tak? W środku?
Tak, tak.
Znaczy 6 oddzielnych pomieszczeń jest i do siedzenia mamy ławeczki w środku. Całość jest okryta plandeką. Podłączamy to do podwody, więc to jedzie zawsze razem z nami za ciągnikiem. Dalej do dyspozycji mamy dosyć spory plac. Jest to plac, na którym wykonywana jest większość czynności gospodarczych, budowa urządzeń łowieckich, ambon, paśników, zwyżek. Tutaj jeszcze czekają na wywiezienie, jak tylko zasiewy się rozpoczną. Mamy też wiatę na drewno. Przechowujemy tam częściowo materiał, który mógłby teraz no, degradować się przy takich pogodach. No, także taka wiatka, choćby na takie część materiału jesteśmy w stanie tutaj przechować.
Cały ośrodek jest też obsadzony drzewkami. Co roku uzupełniamy, bo gdzieś tam wylatują, usychają. Tam w narożniku też mamy stworzony taki mini park z różnogatunkowych drzew. Są lipy, są graby, klony, dęby, buki. Także jak to wszystko podrośnie, no to będzie też taka bioróżnorodność.
Kolejnym elementem, który chcielibyśmy Wam pokazać, do czego też Was zachęcamy, żeby realizować na własnych ośrodkach myśliwskich, jest ścieżka edukacyjna dla młodzieży. Zapraszamy tutaj grupy młodzieży szkolnej. Prowadzimy dla nich działania edukacyjne i w szkołach. Nasi myśliwi uczestniczą w lekcjach dla takich dzieci i młodzieży, a przy okazji też pokazujemy im między innymi przez takie ścieżki edukacyjne te zwierzęta łowne, które zasiedlają nasze lasy. To możemy pokazać te daszki. No, także.
Mamy też przywieziony specjalnie słup betonowy z gniazdem dla bociana, ale jeszcze do tej pory czekamy na bociana, także może tej wiosny tutaj do nas zawita.
Ale na bociana czekamy jeszcze.
Także dbamy nie tylko o zwierzynę łowną, ale i o wszystkie ptactwo, czy też zwierzęta. I taka ciekawostka przy kopaniu tego stawu, baliśmy się, że tej wody tutaj nie będzie, bo tu staw nie jest przepływowy, nie ma rowu, ale jak zaczęliśmy kopać w tamtym narożniku z drugiej strony, to się okazało, że jest tam żyła wodna, która dosyć mocno pompuje wodę, także szybko tutaj do tego stawiku napłynęła woda i stan jest zadowalający, na środku jest nawet około 2 metry.
No.
Mamy tutaj różne ryby, nasi myśliwi, którzy też są hodowcami ryb, rokrocznie tutaj wpuszczają karpie, karasie.
Tak, tak. Niestety nie odławiamy tego prawie wcale.
Nie odławiamy, nie łowimy ryb.
Czasami rekreacyjnie, ale raczej to pozostaje tak, jak zostaje wpuszczone.
Tak.
Pokażemy ten też stawik. Jest to takie miejsce, przy którym można sobie usiąść, są ławeczki dookoła. Także jest to też fajne miejsce do wypoczynku dla naszych myśliwych z naszego koła, dla grup, które tutaj przyjeżdżają, młodzieży, tak jak już mówiliśmy. Stawik ma 10 arów, nie jest taki duży, ale w zupełności nam wystarcza i wkomponowuje się w ten cały krajobraz, który udało nam się tutaj stworzyć na obiekcie. No, także ostatnim elementem, który chcielibyśmy Wam pokazać, to chyba jest Hubertówka, także zapraszamy.
Co, kończymy wizytę już w Kole Jeleń. Ja się zbieram do domu. Chłopakom dziękuję za zaproszenie, gratuluję inicjatywy. Ja jestem fanem zwierzyny drobnej, więc dla mnie to jest takie działanie są jak najbardziej pozytywne. Dzięki jeszcze raz za zaproszenie.
Dzięki bardzo. Cieszymy się, że zaszczyciliście nas swoją obecnością.
Dziękujemy.
Mamy nadzieję, że działania dzięki właśnie temu, że Kamil nakręcił dzisiejsze spotkanie, będą w jakiś sposób no, promocją dla tego typu działań wśród was, koledzy. Więc liczymy na to, że też włączycie się w taką reintrodukcję między innymi i też włożycie troszeczkę czasu na to, żeby tą populację odbudowywać.
Tym odcinkiem kończymy serię, powiedzmy, tej sudeckiej ostoi części bez takiego intensywnego polowania. Pewnie on się ukaże zaraz na przełomie gdzieś tam świąt i od 1 kwietnia ruszamy do łowiska, więc wracamy już do normalnego polowania. A co, z chłopakami się widzimy na rui, bo wiem, że rogaczy mają dużo, więc tu już łowczy się zobowiązał, że odstrzał będzie wypisany.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
<laughs> Pamiętajcie o łapce do góry, o subskrypcji i link do Patronite'a jest w opisie filmu, także darz bór.
Daszbur.
Dashboard.